Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii pierwszej z gry Farming Simulator dwadzieścia pięć. No i w dzisiejszym odcinku chciałem zająć się siewem buraków cukrowych na moim nowym polu, czyli na polu dwadzieścia pięć, które zakupiłem poza odcinkiem. Więc wsiadamy do ciągnika, tutaj przygotowałem sobie taki oto zestaw do siewu. Na początku musimy sobie oczywiście rozłożyć ten siewnik, no a znajdujemy się tutaj w północnej części mapy. Tu akurat jeszcze nie mam żadnego pola, bo tutaj z tej strony mam pole ryżowe, więc stwierdziłem, że tutaj sobie tą dwudziestkę piątkę kupię, jest to fajne pole. I tutaj sobie zasiejemy buraki cukrowe. Więc okej, na początku sobie jeszcze tutaj G P S-a włączymy, mogą być dwa poprzeczniaki. Albo w sumie nawet jeden wystarczy, albo może dwa weźmy. No i jeszcze wyświetlimy linię przejazdu. I możemy rozpocząć pracę. Też pobrałem sobie z modów taki fajny kombajn do buraków Holmera. Jest to kombajn, który był dostępny w poprzednich farmingach. Zaraz wam go pokażę. No bo ostatnio jak, y, robiliśmy wykopki, no to korzystaliśmy z tego kombajnu. No ale tutaj z modów pobrałem sobie taki starszy kombajn, który jest trochę tańszy. No ma on też większą przystawkę, bo tutaj mamy pięć przecinek cztery metra, natomiast, y, tutaj w tym, którego ostatnio kopaliśmy, mamy dwa przecinek siedem metra. Ogólnie jest bardzo ładny ten kombajn, no ale stwierdziłem, że jednak chciałem coś większego, żeby te buraki szybciej zbierać i mu-, żebym mógł je przede wszystkim uprawiać na większą skalę. Więc wziąłem sobie tego większego Holmera, może na chwilę się zatrzymamy, y, i wam dokładniej go pokażę. No, wygląda on w ten sposób. No, jest to kombajn, który był już w poprzednich farmingach, ale bardzo fajne jest to, że ma tą większą przystawkę. W sumie jestem ciekaw, czy do tego kombajnu mog-, mógłbym podpiąć tą większą przystawkę, ale zobaczymy jeszcze, no bo ten jest, y, tańszy, ten kosztuje niecałe pięćset tysięcy, a ten prawie siedemset. Więc tu jeszcze zobaczę. Bo w sumie wyglądem to one jakoś się bardzo nie różnią, tutaj po prostu jest inny napis, no bo to jest, y, tutaj Terrados pięć, no a tutaj jest T cztery. Więc ewentualnie trochę napisem, tymi naklejkami się delikatnie mogą różnić. A tak to no to one praktycznie tak samo wyglądają, czy to przód, czy tył. Tutaj, tutaj może delikatnie się on różni. Więc wezmę sobie ten większy tutaj, przetestuję. Tym bardziej, że tutaj sobie mamy dość spory kawałek pola, więc tych buraków też będzie bardzo dużo. No więc teraz sobie trochę w innej okolicy popracujemy. Tu obok jest też chyba ten punkt o nazwie chyba konstrukcja wozów, czy coś takiego. Tutaj możemy sprzedawać jakieś produkty z tartaku. Więc też ciekawe, że znajduje się on w okolicy. Tu widzę, że jest też fajny taki kawałek, żeby na przykład rozłożyć się kombajnem, żeby przywieźć sobie tutaj wózek na header. Czy ewentualnie tutaj z przyczepą można byłoby sobie stanąć. No i okolica też fajna. W przyszłości pewnie kupię sobie trochę więcej tutaj tych pól na północy, no bo są one fajne. Tu mamy też naprzeciwko takie duże pole.
No, a w kolejnym odcinku zasiejemy sobie pasternak, więc trochę popracujemy Deutz-Fahrem, no bo do siewu warzyw y, wykorzystuję ten mniejszy ciągnik, czyli tego Deutz-Fahra, no bo też ten siewnik jest dość mały i nie wymaga jakoś dużo mocy. Więc w kolejnym odcinku zasiejemy sobie pasternak, no a później może przeskoczymy do kwietnia, no i tam zrobimy sianokosy. W sumie tak, żeby zasiać pasternak, będziemy musieli przeskoczyć do kwietnia, więc zasiejemy sobie ten pasternak. No a później zrobimy sianokosy na polu, na którym w sumie w poprzednim sezonie zbierałem buraki, czyli na polu sześćdziesiąt. Tutaj sobie na odcinku może na jednym odcinku skosimy i przetrząśniemy trawę, natomiast na kolejnym zrobimy zgrabianie oraz prasowanie. No a później tam zasieję groszek. No i tak ostatnio wspominałem, że będę chciał sprzedać ten kombajn do groszku po zbiorach i chyba tak zrobię, no bo tutaj będę chciał jeszcze kupić ten kombajn do buraków cukrowych. Też myślałem, żeby w niedalekiej przyszłości rozpocząć uprawę bawełny, żeby sobie kupić przędzalnię, bo wtedy będę mógł tam transportować wełnę od moich owiec oraz tą bawełnę, żeby produkować tkaniny. A też mam w planach jeszcze zakup nowego ciągnika, czyli New Hollanda T osiem, ale to chyba jego sobie kupię po żniwach. Razem z talerzówką Farmet, to też będzie taki fajny niebieski zestaw. No i kupię sobie jeszcze jakiś większy siewnik. Myślę, że tutaj już wybiorę ten siewnik Amazonę, żeby te siewy szły znacznie szybciej. No i też tą ciężarówkę Internationala plus jakąś naczepę. No i później pomyślę nad kolejnymi polami. A ta ciężarówka będzie przydatna, no bo będę mógł bardzo szybko transportować zbiory z pól. Możliwe, że nawet na kolejne żniwa już sobie kupię, więc jak będziemy robić jakieś żniwa, no to będziemy pewnie sypać zboże do ciężarówki. Znaczy właściwie do, znaczy właściwie do naczepy, a ciężarówka będzie ciągnąć tą naczepę oczywiście. No i też jak kupimy tego New Hollanda, to będzie można zrobić jakąś akcję z talerzowaniem ścierniska na przykład. Ale na kolejne odcinki no to mam zaplanowane, tak jak mówiłem, siew w pasternaku, później jeszcze te sianokosy, no a później ze żniw, no to zobaczymy. Będę chciał też zrobić prasowanie słomy z pszenicy na tym właśnie polu tutaj na piętnastce oraz jedenastce. Tutaj w zimie chyba kupię sobie pole czternaście, że dokupię i szesnastkę, no i połączę je. Może nawet wcześniej kupię, bo to są buraki cukrowe, więc będzie można zrobić zbiory buraków cukrowych na dwóch polach.
No jak kupię sobie ten kombajn Holmera z tą pięciometrową przystawką, no to te zbiory powinny pójść dość szybko, więc zobaczę, jeśli będę miał wystarczająco dużo pieniędzy, no to sobie jeszcze kupię tamto pole z burakami. No i sobie pozbieram te buraki, a na tamtym drugim polu nawet nie wiem co jest. Tutaj chyba sorgo albo ziemniaki. To są ziemniaki, akurat do ziemniaków nie mam sprzętu, więc albo ewentualnie bym sobie to zakultywatorował, albo po prostu poczekam, aż ktoś inny sobie to zbierze. No i później już na przykład jak będzie gotowe, może do siewu sobie tam to pole kupię, zobaczę, albo po zbiorach. No i w styczniu wezmę, powycinam tam te drzewa, plus wygładzę sobie teren, żeby też fajnie to wyszło połączenie, no bo tam jest dość spora górka, więc trzeba będzie trochę wydać pieniędzy na wygładzenie. No ale jak to ładnie wygładzę, no to będzie może fajnie połączyć te pola cztery. To na razie są tutaj dwa pola połączone, ale później jeszcze dołączę tą szesnastkę oraz czternastkę i tu powstanie duże pole. No i możliwe, że sobie tam soję zasieję. No i jak już będę miał więcej pól, no to pomyślę też nad wymianą tego mojego case'a. Na tego dużego A F jedenaście. Bo ja mam tego mniejszego case'a oraz John Deere'a S siedem, no i ten John Deere zostanie, a później sobie kupię tego dużego case'a. To akurat ten duży case będzie idealny na takie duże pola. Tylko wiadomo, jest to bardzo duży wydatek, no bo kosztuje on ponad siedemset tysięcy plus jeszcze żniwiarka ponad sto tysięcy. No ale dzięki niemu będę mógł robić bardzo szybko żniwa na takich dużych polach. Więc jak trochę tych wydatków jest, ale na szczęście moje gospodarstwo już generuje fajny dochód, też fajnie, że kupiłem ten młyn oraz piekarnię. Jeszcze w niedalekiej przyszłości, jak ten mój las urośnie, to będę chciał sobie kupić ten średni tartak, będę chciał go postawić tam obok tego lasu, no i jeszcze wezmę sobie, dokupię bednarza, żeby przetwarzać te deski oraz długie deski na jakieś na przykład beczki. Tam wanny można robić chyba i jeszcze, nie wiem, coś do, do wiadra. A może za chwilę jeszcze przeskoczymy do tego lasu, no bo te drzewa już trochę urosły, skoczyły na kolejny etap, zarówno sosny, jak i te wiąze amerykańskie. Więc tu sobie dojedźmy do końca, no i zaraz pokażę wam ten las, jak wygląda. No jak widzicie, wiąze amerykańskie wyglądają w ten sposób, mają na razie one osiem metrów wysokości, natomiast sosny mają już taki etap wzrostu, że mają tutaj dwadzieścia trzy metry, więc jeszcze został jeden etap, już to jest przedostatni, bo na tym ostatnim będą miały one ponad trzydzieści metrów. Ale i tak już fajny las tutaj powstał, fajnie wyglądają te drzewa. Więc jak te sosny urosną do maksymalnej wysokości, no to tutaj w tym miejscu postawię sobie tartak, no i tutaj będę wycinał te sosny. Później jak te wiązy urosną, to też będę je wycinał. No i będziemy oczywiście to przetwarzać.
Ok, tu mamy taki przejazd na pół siewnika, ale tutaj sobie to zrobimy. Za chwilę może wyłączymy też tę linię, to sobie zrobię jakieś fajne ujęcie do miniaturki. No widzę, że ten nawóz i nasiona powoli się zużywają. Tak sobie przed nagrywaniem tutaj uzupełniłem zapas nasion oraz nawozów w tym siewniku. No więc tutaj sobie za chwilę wyłączymy tego G P S a, może zrobimy jakieś fajne ujęcie do miniaturki. No w sumie to jest do tego pola dość proste z mojego gospodarstwa też, tutaj nie trzeba jakoś daleko jechać. A właśnie tak chciałem zrobić teraz, żeby pokupować trochę pól w innej okolicy, żeby nie pracować ciągle w obrębie gospodarstwa, tylko trochę tutaj na północy mapy. W sumie fajnie, że mamy też to pole ryżowe. Tam też możemy sobie trochę na północy popracować. Trochę też mamy pól w tej części, tu mamy pole sześćdziesiąt plus jeszcze ten las. Tu jeszcze mam pole obok sklepu, tu jeszcze to. Myślałem, żeby coś na południu kupić, ale to zobaczymy, może pole od dziewięćdziesiąt sobie kupię. Tutaj też są buraki cukrowe, ale to i tak później kupię, bo teraz będę chciał kupić pole czternaście razy szesnaście, żeby to zrobić takie duże. Ale w przyszłości może kupimy pole dziewięćdziesiąt, może tutaj któreś z tych większych, jak już będę miał duży kombajn. No to będzie można kupić na przykład pole dziewięćdziesiąt jeden, chociaż tutaj mamy spory kawałek terenu. Ciekawe, na ile tutaj można powiększyć jeszcze pole w tym miejscu. No albo pole osiemdziesiąt osiem. To i ta dziewięćdziesiątka też jest fajna możliwość, żeby powiększyć trochę w tym kierunku. Ok, zrobimy jakieś fajne ujęcie do miniaturki, może coś takiego. Albo może z tej strony, zobaczmy jeszcze, czy z tej... Czy z, może z tej strony tutaj fajnie słońce to oświetla. Ok, tutaj miniaturka już zrobiona. Oczywiście sobie to później na telefonie obrobię, żeby tutaj usunąć tutaj ten prędkościomierz, te wszystkie informacje. No i troszkę może ewentualnie kolory lekko rozjaśnię, zobaczymy. Chociaż tu fajnie słońce rozświetla ten ciągnik. Też powiem wam, że bardzo mi się podoba ten zestaw tego Fendta z tym y, siewnikiem Horscha. Fajnie tutaj to pasuje.
No, w kolejnym odcinku będziemy mogli trochę tym Deutz-Fahrem popracować. W sumie dawno nim nie pracowałem, może też przy sianokosach trochę sobie nim popracujemy, no bo przy koszeniu może tego Fendta wezmę albo John Deere'a. Jeszcze zobaczę. A na przykład do przetrząsania będzie można wziąć tego Deutz-Fahra. Ten przetrząsacz nie wymaga jakoś dużo mocy, więc ten Deutz-Fahr powinien sobie dać radę. Do zgrabiania może wezmę Masseya, no i do prasowania pewnie Case'a. Też fajnie, że poprawili w aktualizacji to, że ten ciągnik już po tej trawie tak nie skacze jak wcześniej. Tak jakbyśmy jechali po zaoranym polu, więc bardzo fajnie będzie może to na odcinku zrobić, całe takie sianokosy podzielić na dwie części, czyli najpierw koszenie oraz przetrząsanie, a później zgrabianie plus prasowanie. Przy okazji trochę uzupełnię zapasu siana w moim magazynie. No bo jeszcze trochę tego siana mam, ale e, fajnie będzie to uzupełnić, a może później zasiejemy sobie trawę tutaj po tych burakach, bo tak jak, czyli zrobię tak jak w poprzednim sezonie, tam zebrałem buraki cukrowe, no i zasiałem tam trawę, więc może tutaj zrobimy podobnie, czyli też po zbiorach tych buraków yy, ustawię pracownika, żeby zasiał trawę. No i też będzie może tutaj na wiosnę zrobić jakieś sianokosy w kolejnym sezonie. Też fajne pole, będzie wygodnie pracować z tymi maszynami, no bo jest to tutaj prostokątne pole, więc będzie to szczególnie wygodne podczas zgrabiania. A też dosyć blisko gospodarstwa, praktycznie tylko tutaj na południe zjechać tutaj o tędy. No i tu już jestem na gospodarstwie. W przyszłości będzie można jeszcze dokupić pole dwadzieścia trzy, żeby dołączyć do tego. <clears throat> Też ta dwudziestka czwórka jest spora, tutaj mamy no łącznie ponad dziewięć hektarów, ale tu jeszcze jest las, tu jakaś droga jest. Niby można te drzewa wyciąć i jeszcze powiększyć pole. Chociaż tak to pole jest no, bardzo duże. Może na przykład pole dwadzieścia albo dziewiętnaście można byłoby kupić, a tutaj co jest? A tu jest szpinak, więc też te dwa pola można byłoby dokupić. No, na północy jest dużo fajnych pól. Na południu w sumie też ogólnie na tej mapie jest bardzo fajny układ pól. Niby niektórzy narzekali, że nie ma jakichś dużych, takich typowo amerykańskich pól pod duże maszyny, ale jest możliwość, żeby połączyć, bo tutaj nawet jakby ktoś chciał... Okej, poczekajmy, aż nam się zapisze. No jakby ktoś chciał, no to może połączyć dwadzieścia pięć, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, tu może zaorać cały ten kawałek i tu może powstać naprawdę ogromne pole. Na południu w sumie też może tutaj zrobić takie duże pole, tutaj też jest kilka takich dużych pól, na przykład siedemdziesiąt siedem. Tutaj też można takie duże pola zrobić. Chociaż już tak na mapie azjatyckiej czy na zielonce jest i tak lepsza możliwość, jeśli chodzi o tworzenie dużych pól. No ale tutaj też nie jest źle, też ogólnie ta mapa ma bardzo fajny klimat. Nawet pomimo tych mniejszych pól.
Chociaż tak jak wspomniałem, możemy sobie połączyć te pola i możemy zrobić też takie duże, jakby ktoś chciał. No już praktycznie połowa pola jest zasiana. Na razie nasiewnik jest wystarczający, pewnie w przyszłości też trzeba będzie pomyśleć nad większym. No ale to dopiero za jakiś czas, na razie sobie ten siewnik będę wykorzystywał. Na razie sobie kupię jakiś większy siewnik zbożowy. No ten Horsch, jak widzicie, bardzo fajnie się sprawdza. Też mamy tu ciekawy system, że ten zbiornik na nawóz jest z przodu, tutaj idzie taka rura, która transportuje nawóz do siewnika, na siewnik i nasiewnik jest tutaj z tyłu, no i tutaj mamy takie małe zbiorniki na nasiona. Też zwróćcie uwagę, jak fajnie tutaj wygląda animacja, jak te tutaj te jednostki wysiewające podskakują sobie tutaj delikatnie. Ale okej, tutaj resztę już dosieję sobie poza odcinkiem, a jeżeli ten film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, a ja dziękuję wam za oglądanie i cześć.